Bo przecież ja wszystko robię nie tak, jak należy. Zachowuję się nie tak, jak należy. Odżywiam się nie tak, jak należy. Ubieram się nie tak, jak należy. I w ogóle ogół nie tak, jak należy. A może ja nie chcę od tak, jak należy. Pomyśleliście o tym? I skąd wam się w ogóle w głowach zrodził jakiś pomysł, że istnieje tak, jak należy? Ja jestem ja, a nie wy. I znam siebie lepiej niż ktokolwiek inny. Nie chcę być wkładany w ramy, bo się nie mieszczę. Spojrzenie mam za szerokie. A ja tak zwyczajnie chcę. Po mojemu. Moja wola, moja wola, moja bardzo wielka wola.
To nie moja wina. Czuję się winny. Dlaczego mój czas, który dotychczas mijał tak płynnie, nagle zostaje dzielony na dwa? Dlaczego muszę się dostosowywać? To nie była moja decyzja. Ani mamy. Po prostu nas opuścił. Przestańcie. Nie udawajcie. Nie zachowujcie się, jak gdyby nic się nie stało. Stało się. I wszyscy to wiemy. Nie jest normalnie. I nie będzie jak dawniej. Będzie dzielone na dwa. Nic nie udawajcie. Po prostu pozwólcie mi przeżyć to po swojemu.
Książkę ocenia się po okładce. Tak było zawsze. Jak cię widzą, tak cię piszą. Jak amen w pacierzu. Nie ma zmiłuj i nie chcę być inaczej. Moja powierzchowność została zaakceptowana. Problem w tym, że tylko przeze mnie. Powierzchowność moja razi powierzchowne spojrzenie rzeczywistości. Dlatego nienawidzę świata, który powtarza mi, że wszystko zależy tylko ode mnie. Moja przyszłość od mojego nastawienia, zaangażowania. Nic bardziej mylnego. Nie jestem głupia. Chociaż tego jednego mi nie wmawiajcie.